Cześć! Ja dzisiaj z bardzo szybkim tutorialem, mianowicie chciałam pokazać Wam, jak zrobić taki piękny koszyk, który może być zarazem stroikiem. Koszyk jest wiszący, ale zanim zobaczycie film, jak to jest zrobione, musimy się nauczyć bardzo prostego makramowego splotu. Mnie zajęło to kilkadziesiąt minut, ale załapałam i teraz postaram się w jak najprostszy sposób Wam to wytłumaczyć. Zobaczcie, żeby Wam było prościej, oznaczyłam sznurek dwoma kolorami. To jest zielony, tutaj mamy jasny. Na zrobienie tego bardzo prostego splotu potrzebujemy 4 sznurków. I zobaczcie, to będzie taki jakby rdzeń kręgowy. Wyobraźmy sobie, że to jest nasz rdzeń kręgowy, a tymi dwoma zewnętrznymi sznurkami będziemy go oplatać. I teraz o co chodzi? To będzie zawsze pod spodem. Rdzeń kręgowy jest zawsze pod spodem, natomiast to wiążemy. I tak, żeby jeden ruch robić tym sznurkiem jedno wiązanie, a drugi ruch drugim sznurkiem. To jeszcze raz. Sznurek dajemy nad rdzeniem. Ten sznurek dajemy na sznurek pierwszy i pod rdzeniem. I proszę bardzo, mamy wiązanie. I teraz w drugą stronę. Sznurek nad rdzeniem. Drugi sznurek na sznurku i pod rdzeniem robimy wiązanie. Widzicie? I teraz jest prosto. Wcześniejsze zrobiłam tak samo. No to jeszcze raz. Sznurek. Sznurek lewy na rdzeń. Sznurek prawy na sznurek, pod rdzeń i robimy wiązanie.
Sznurek prawy na rdzeń, sznurek lewy na sznurek, pod rdzeń i robimy wiązanie. O, i znowu wyszło dobrze, czyli pracowałam dwoma sznurkami. Czyli powtarzając, sznurek środkowy, wyobraźcie sobie, on będzie potem na makramie takiego samego koloru. Tutaj dla rozróżnienia jest zielony. Wyobraźcie sobie, że to jest nasz rdzeń. Pracujemy tymi sznurkami bocznymi. Raz w jedną, raz w drugą stronę. W momencie, kiedy będziemy pracować tylko jednym sznurkiem bocznym, będzie nam się robić taka skrętka. Jak będziemy pracować obydwoma, to wtedy ścieg będzie układał się prosty i będzie płaski. W przypadku tej makramy, którą wykonywałam, zobaczycie, że było tylko kilka wiązań, potem przechodziłam do następnego wiązania, znowu 4 wiązania, do następnego, do następnego i w następnym rzędzie robiłam to samo.